I ścięłam te duże ogórki, które trzymałam na nasiona. Jeden jest jeszcze zielony, ten u dołu twardy, ten u góry jest już miękki. Prawdopodobnie trzeba będzie go rozciąć, wyciągnąć nasionka, delikatnie wysuszyć. Ten zielony jeszcze trochę poleży, żeby zżółkł, bo taka jest ich natura, że aby na nasiona to one muszą być chociaż troszeczkę zżółknięte. I tak jestem zdziwiona, bo jest 6 wczoraj, 6 listopada dopiero te ogórki wycięłam. Zobaczę, czy nasiona będą miały siłę kiełkowania, siłę do wzrostu. No, ciekawe zjawisko, ciekawe.